Dzień dobry, moje drogie panie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Ostatnio przynudzałam o takich typowych biznesowych outfitach, o outfitach typu z płaszczem, bez płaszcza, w marynarce, koszuli. Opowiadałam Wam i dawałam Wam parę wskazówek, jak to łączyć i z czym to jeść, że się tak wyrażę. Natomiast pytałyście mnie teraz po tych filmach, czy możecie do spodni w kant założyć dziergany sweter. Jak widzicie, mam nadzieję, że widzicie, możecie. W zależności jaki to jest sweter, dziewczyny. Jeżeli to jest przykładowo taki sweter typu kimono, który prezentuje się w miarę elegancko i macie pozwolenie na przykład w waszej pracy, czy to jest praca biurowa, czy pracujecie w jakichś urzędach, jeżeli ten dresscode pozwala Wam na użycie takich rzeczy, takich właśnie swetrów ciepłych, miłych, grubo dzierganych, które pasują właśnie na przykład do eleganckich spodni, czy to są spodnie w kant, czy cygaretki, wtedy jak najbardziej taki sweter możecie założyć. Jakich swetrów zazwyczaj nie możecie założyć i jakich swetrów zazwyczaj Wam nie polecam? Otóż nie możecie założyć swetrów zbytnio z grubymi wzorami, które naprawdę będą bardzo mocno odstawać od eleganckich spodni, czyli to są swetry typu dzianinowe, przykładowo z kapturem, swetry, które mocno opadają z ramienia, swetry, które zbyt wiele po prostu odsłaniają, swetry z bardzo rażącymi kolorami i swetry typowo, tak jak powiedziałam, sportowe, czyli nawet takie bluzy z bardzo na przykład dużym asymetrycznym wycięciem, z jakimiś dużymi krzywiznami, które na pierwszy rzut oka od razu krzyczą: jestem tym swetrem sportowym, jestem tym swetrem weekendowym, jestem tym swetrem twoim na co dzień, ale za chwilę ten sweter krzyczy: jestem tym swetrem, który możesz założyć po pracy. Postaram Wam się też do tego filmu dołączyć propozycje takich swetrów, żebyście mniej więcej wiedziały, jakie swetry możecie właśnie założyć do spodni eleganckich, do szpilek. Bo też często mówicie: Pani Justyno, dobra, założę spodnie w kant, założę swetr w jakiś gruby, dziergany i jak ja będę wyglądać w szpilkach? Będziecie wyglądać naprawdę dobrze w szpilkach, będziecie wyglądać również elegancko, tylko tak jak wspominam i zawsze Was, moje drogie, uczulam, pamiętajcie zawsze o własnym dresscodzie, jaki panuje u Was w firmie, w biurze czy w miejscu, gdzie pracujecie. Ja nie jestem zawsze z Wami, dlatego ja bardzo często pytam się, jakie zasady obowiązują u Was w firmach, jakie zasady obowiązują u Was w biurach. To tak jak nawet w przychodni lekarskiej zazwyczaj panie chodzą na biało, na niebiesko, czy jakiś piękny kolor fuksji ostatnio widziałam, ale jest to narzucone przez daną placówkę, przez dane miejsce, przez danego szefa, przez dane wymogi. Tak samo jest w Waszych biurach i dlatego zawsze Was uczulam, zapoznajcie się z tym i potem kompletujemy całą Waszą nową garderobę. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.